To się udało. Byłem trochę skupiony.
Jedź, jedź, kurwa, jedź.
Nie!
Ja pier...
Weź mnie. Psz, hej, ziomek, ziomuś. Hej. Pożyczyłbyś mi... Pożyczyłbyś mi pieniążki?
Dobra, zaraz.
To jest najlepsza postać, jaką miałem w ogóle w R P. Dobra, trzeba zniszczyć randkę chmielarzowi. Chcesz zobaczyć pingwinka? A.
Z dwudziestu pięciu.
Lubisz pingwinki, naprawdę? O, to chodź, pokażę ci, chodź, pokażę ci pingwinka.
No, takie słodkie są małe i tuptają.
Chodź, chodź, pokażę ci pingwinka, chodź, chodź. Jeszcze jedna taka zastawka, ogarnę to.
Halo, halo! Spierdalaj, spierdalaj! Nie, skmij zastawkę, dziadu, kmij zastawkę! Ja pierdolę, byliśmy już free! Co ty kurwa robisz? Czekaj, czekaj, jedziemy na zastawkę kolejną. Tu masz kolejną zastawkę.
Kurwa, dam radę!
Halo. Nie, nie, było blisko, mi coś innego, jedziemy na kolejną.
Kurwa, poczekajcie, bo się zgubiłem. Nie wiem, gdzie jestem.
Kamil, to ty?
Spierdalaj!
Aha, aha.
Kurwa, zgubiłem się.
Eee, jak to, co to jest za, co to jest za zastawka? O. Dobra, dobra, dobra. No ja nie prowadzę niestety. Generał prowadzi. Dobra, jeszcze raz, czy wjeżdżamy na parking, jest tunel, tak? Wjeżdżamy do tunelu. Dobra, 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 dobra. No, ale my już jesteśmy, widzieliśmy was, psy też was widziały. Dobra, podjedziemy, tam jakoś tam wjedziemy. <laughs> No generale, daj mi kurwa prowadzić, przecież to jest rozjebany już ten samochód.
Udany.
Generale, generale! Jedź tu prosto, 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 prosto. Jedź, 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 generale, jedź! Spierdalaj, generale, spierdalaj! Błagam cię, spierdol im, błagam cię. Gdzieś skręcaj, skręcaj, generale.
Uciekliśmy.
Jedź gdzieś, jedź gdzieś, kurwa, skręć!
Na budowę, na budowę, na budowę.
Halo! Skręcaj gdzieś, nie wiem, chyba tak, generale, skręcaj gdzieś!
Pod most, pod most. Tutaj, tutaj, prawo, prawo.
W lewo, w lewo, w lewo. Chyba jesteśmy free, na, na parki gdzieś tu, dawaj tu na parki gdzieś. Nie wiem, nie wiem, za chwilę ci zadzwonię.
Kurwa!
Nie, generale! Dobra, dzida stąd z buta już, z buta już, dzida stąd, pizdu.
O, kurwa, wystraszyłem się. To się udało. Byłem trochę skupiony.
Jedź, jedź, kurwa, jedź.
Nie!
Ja pier...
Spierdalamy. Spierdalamy. Co jest? Spierdalamy. Spierdalamy. Spierdalamy.
Stój.
Kamuflaż, kamuflaż. Dobra, tu nas nie znajdą. Udało się. Udało się. Zrobiłem to. Zrobiłem to, kurwa. Pierwszy raz uciekłem policji. I to tylu. W jakim kurwa stylu? W jakim kurwa stylu? W jakim kurwa stylu ja uciekłem? Zobaczcie, to jest kurwa na żywo. Na żywo, kurwa. O, było blisko, stary. Było blisko, ale mówiłem, że damy radę.
Daliśmy radę, daliśmy radę, generał.
Mówiłem, mówiłem, ja i moja kompania jesteśmy profesjonalistami.
Halo. Ta, free, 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 wszystko git.
Pod okiem y, oficera, znaczy generała.
Jest, e, nie wiem, chyba je gonią, zadzwoń do nich.
Generał mówi, że ze mnie dobry szeregowy.
Siemanko, zgadnij, kto jest na wolności i kto uciekł.
Generał mówi, że ze mnie dobry szeregowy.
Pierdolę cię! Pierdolę cię! Zablokuję twój numer, spędzam teraz czas z moją żoną, nie zepsujesz mi moich chwil.
Twoje niedoczekanie, twoja żona jak i ty, będziecie dzisiaj wyruchani.
No, to inaczej, a innego dnia się przytulamy.
Najpierw twoja żona zostanie wyruchana na twoich oczach, a później ty staniesz przed sądem wojskowym.
Teraz mnie przytulisz. Już.
Staniesz, czy tego chcesz, czy nie, przed pierdolonym sądem wojskowym. Do zobaczenia, Diamondzik.
I co, nie mogę się przytulać taty?
<laughs>
Nie no, mogę. Generale, mogę przytulić tatę, jak jestem mężczyzną?
Nie! Masz zrobić lowa.
Nie, generał, nie, nie przytulamy się. Co?
Dobra, muszę się teraz ukrywać. Co to jest kurwa za jakiś blok? Getto jakieś kurwa? Edzio rap, hashtag kurwa. Edzio rap, daj mi trzy słowa. Jesteśmy na niebezpiecznej dzielnicy. Gdzie są wszyscy? Ja do nich nie mam numerów. Pierdolę. Dobra. Hej, szeregowy. Dobra, musimy być teraz incognito. Jedziemy się przebrać.
Generale, jak przebrać, jeśli już nie jesteśmy wojskowymi?
Słuchaj, teraz jesteśmy pod przykrywką na razie. Musimy się ukryć.
A generale, bo ja nie mam do generała kontaktu. Generał może da mi swój numer, albo ja, ja dla generała dam.
Dobra, masz, wyślesz mi strzałkę.
Musi być. Artur, dobrze, Arturze.
Jedziemy teraz zniszczyć randkę chmielarzowi.
Arturze, dla mnie to za dużo. Muszę sobie odpocząć. Idę, idę grać w Fortnite.
Co? Co ty powiedziałeś?
Gra, to muszę sobie odpocząć.
To spierdalaj. Nie nadaje się do tego.
No, generał, generał, generał mnie nie lubi.
Wyślij mi strzałkę. Wyślij mi strzałkę.
<laughs>
Wyślij mi strzałkę i się nie masz.
Dobra.
Dobrze, przetrwałeś pierwszą misję. Mianuję cię za to. Nie speniałeś, nie zdezerterowałeś. Mianuję cię od dzisiaj szeregowym specjalistą.
Specjalistą?
W rzeczy samej.
Tak, proszę.
Ha, możesz, możesz się cieszyć teraz. Mianuję cię szeregowym specjalistą.
Dziękuję ci, dziękuję ci, to dla mnie wiele znaczy. Zaraz ci wyślę strzałkę.
Dobrze. Ja idę się gdzieś schować. Nie jest tu bezpiecznie.
Znów trzeba udawać starego zboczeńca. Musi być teraz incognito. Dobra, idziemy się przebrać. Idziemy, kurwa, szukać chmielarza. Kurwa. Trochę było, trochę było, narobiliśmy hałasu. Ale spokojnie. Mm. Damy radę. Damy radę. Było blisko. Policja już węszy i stara nas się znaleźć, ale my spokojnie, charakternie będziemy dążyć do tego, aby, aby jednak tak się nie stało. Dobra, a więc zakładamy, zakładamy jakieś takie, hmm, jakby tu być incognito tak w pełni. Kurwa, no nie będziemy w pełni incognito tą postacią ogólnie. Ciężko będzie w chuj. Nie wiem, jak, jak uważacie? Kurwa, no, ciężko będzie tą postacią. <laughs> Kurwa. <laughs> Dobra, jest git. Za księdza? Teoretycznie można by było. Dobra, ale tak i tak nas nie rozpoznają, nie? Jest git. Dobra, za księdza może, za księdza. Idziemy się przebrać za księdza. Tak? Chcecie za księdza? Kurwa, nie stać mnie.
Psst, hej, ziomek, ziomuś, hej.
Tam.
Pożyczyłbyś mi, pożyczyłbyś mi pieniążki?
Dobra, zaraz, zaraz. Muszę wybrać strój.
Dzięki.
Ej, dobrze to wygląda i tak, kurwa. Dobrze to wygląda w chuj. To jest najlepsza postać, jaką miałem w ogóle w R P. Dobra, trzeba zniszczyć randkę chmielarzowi. Musimy... Musimy to zrobić. Nie spocznę, nie spocznę. Bobby zaraz będzie dzwonił, ale ja... A Bobby ma do mnie numer? Bobby nie ma do mnie numeru. Oczywiście, kurwa, nie zajęliśmy się tym. Od chmielarza wziął? A, dobra.
Halo?
Halo, generale, gdzie ty jesteś?
Ukrywam się i mogę ci wysłać G P S a, jestem incognito.
Ale my jesteśmy, my jesteśmy pod knajpą teraz.
Dobra, ja teraz, teraz, teraz jestem przybrany za księdza.
Dawaj tu. Dobra, dawaj pod knajpę.
Jasne.
Jedziemy odbijać chyba chłopaków teraz, będzie konwój.
Hej, murzynku, daj, no, jeno.
Już, chwila, chwila.
Kurwa, jeszcze mam Red Bulla. Jeszcze mam Red Bulla jednego. Nie chce mi się już pić Red Bulla. Przerasta mnie to, no. Przerasta. <laughs> Mm. Pij dla dobra serduszka. No może będę bardziej pojebany. Ej, chcecie dzisiaj streama do piątej? Mogę robić streama do piątej. Jestem po Red Bullu. Jestem po Red Bullu. Mogę robić streama do piątej. <laughs> Ej, ale zacinała mi gra w ogóle, nie? Zacinała mi gra. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego mi tak zacinała.
O, jesteś.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Ej, ale te, ten stroik jest dobry. Ten stroik, kurwa, muszę, muszę na pewno będę wykorzystywał. Dobra, teraz sobie zrobimy księdza. Mm, o jest. Czekajcie, głowę, se cofniemy, cyk. Dobra. Dobra, taki, taki ksiądz? Czy, czy... Taki normalny, czy taki ksiądz? Normalny.
Kodi, pięć złotych.
Normalny, dobra, normalnego robimy.
Siemanko, robię portfolio z mix, masteru, sound designu, oceny mam bardzo dobre, jeśli masz jakieś odrzuty bądź numeru surowe, to z chęcią zmiksuję, a ty zobaczysz, czy ci się podoba. Napisałem do ciebie na X L I L K O O D I E czterdzieści.
Jasne, byku. Dzięki za siedem złotych.
Tak jest, melduję.
Cześć, słoneczko.
Baczność. Witam.
Powiedz mi, co teraz robisz, co?
Tak? Jestem aktualnie pod dojem.
Pod dojem. Słyszałem, że ostatnio tam było głośno.
Zapraszam. Gdzie było głośno?
O, w doju. Był tam napad.
No właśnie, coś słyszałam, chciałam zobaczyć.
Hmm. Jebani kryminaliści. Słuchaj, spotkamy się i to zaraz.
<gasps> To chodź po, to chodź pod doj, chodź pod doj.
Nie mogę tam na razie, możemy się spotkać na restauracji, jeżeli tylko chcesz.
No dobra.
B, B, będę tam na ciebie czekał.
Dobrze, muszę, od, muszę odłączyć się, bo jest coś ważnego.
Jasne.
Zadzwonię.
Czy Bobby streamuje? Bobby to jest yy, Włodar. Bobby streamuje. Bobby. <laughs> Bobby to jest Włodar. Kurwa. Jebana. Jebana mać! Halo.
Ty jedziesz, generale, czy co ty robisz?
Jadę, jadę, już zaraz będę.
Dobra, dawaj, dawaj, bo jest jakaś krzywa akcja, kurwa.
No. Co jest?
Eee, nie, kminimy, co się dzieje z tuk-tukiem, czy go nie odbija, czy będzie konwój tego.
Tuk-tukiem. Chodzi ci o tego dezertera.
Ta. Ta. Ale my możemy go porwać im i go zajebać my. Wyrwiemy go z konwoju i my go się z nim rozprawimy.
Dobra, kiedy planujecie ten konwój?
Ale właśnie nie wiadomo, czy będzie w ogóle, nie wiadomo, czy on w koronę w ogóle generalnie poszedł.
No to dowiedzcie się, jeżeli będziecie potrzebowali osobę, która pomoże wam się napierdalać.
Dobra, dobra, to się dowiadujemy, będę dzwonił generalnie.
Jestem chętny.
Dobra, będę dzwonił.
Ksywa księdzu? Ta, od generała do księdza. Teraz będę wyprawiał rytuały.
Zamknij się! A, a.
Nie, nie, nie. Jebane kurwy!
Halo.
Pomóż mi zrobić, skołować sąd wojskowy.
Gdzie jesteś? Co schować?
Sąd wojskowy.
Sąd wojskowy?
Chmie... Chmielarz musi stanąć przed nim. Razem z tą swoją Aneczką. Uciekli, zostawili nas.
Czyli teraz ich bierzemy, tak?
Tak. Wiem, gdzie są.
Dobra, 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 dobra.
Są na Sandy.
Dobra, przebieram żołnierzy i jedziemy.
Będą wjeżdżali do miasta. Jedź na Sandy. Musimy ich znaleźć.
Dobra, dobra.
Hej, mam lepszy pomysł.
Dobra. No, no co jest?
Spotkaj się z nimi, spotkaj się z nimi, a ja ich uprowadzę.
Dobra, <laughs> dobra, dobra.
No, dzwoń.
Nie wyjebiesz dupy. Robimy sąd wojskowy, robimy sąd.
Dobra, dobra.
Ogarnij trytytki, będzie trzeba ich związać.
Dobra, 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 dobra. Dobra, dobra, ogarniam.
Dobra. Chcą się tak bawić? Dobrze. Jadę do niego. Nie będzie tak ze mną pomiatał. Nie będzie tak ze mną pomiatał. Nie pozwolę na to. Jebana kurwa, jak on mógł, jak on mógł to zaraz zrobić. Nie wiem, czy to nie jest prowokacja. Jeżeli to nie jest prowokacja, zajebie go. A co z grą na policjancie? No, też fajna, też jest fajna gra na policjancie, ale y, po czasie, po czasie jest nudna. Poza tym mnie wyjebali z policji, na policjancie nie mogę odpierdalać, więc nie ma ich. Więc po prostu zrezygnowałem z tego. A poza tym na gangsterze wydaje mi się, że to jest, też to jest fajne. Czekajcie, gdzie to było? To jest wlot tutaj. To już minąłem. Wyjebali z policji w jebanej grze komputerowej, no dokładnie. No tam ogólnie... No mnie wyjebali z policji za pokazanie fiuta, kurwa, nie? To coś w tym stylu. Wiesz, no... Eee, nie wiem, nie wiem, nie znam się, tak szczerze. Kurwa... Jak tam rzeczywiście nie można było odpierdalać w policji, to ja, wiesz, pierdolę. Że, bo mi się nie chce takiego spokojnego R P grać, ja się nie nadaję do takiego, wiesz, e, grania takiego slow R P, kurwa, czy... Bo na policji to tak, kurwa, dopiero ma się sens grać, jak jest się w doju, rozwiązujesz jakieś zagadki w ogóle. Tak wiesz. Te fabułki były fajne. Ale fabułki te, te kurwa, te five citowe to ogólnie są do dupy totalnie. Ja nie na przykład nienawidzę, kurwa, ustawionych akcji R P robić. To moim zdaniem ro-, roleplay powinien być na freestylu, kurwa, nie? I, i się, i jak jakieś fabułę by miały być, czy coś to potworzone, wiadomo, można coś dodać ustawionego, ale żeby to był, to nie był, kurwa, jakiś szczegół. Że, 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 w sensie, żeby to była rzecz po prostu jakaś nieznacząca, a nie żeby, kurwa, wiesz, ustawiać wszystko, kurwa, od jeden do jeden. To jest gówno jak chuj, to psuje w ogóle rozgrywkę, ja nie rozumiem. To roleplay, kurwa, na ustawionych takich akcjach w ogóle traci moim zdaniem sens, nie? Bo to powinno być wszystko, kurwa, na freestylu.
Jak ktoś ma głowę, jak ktoś ma głowę, kurwa, i jest dobra ekipa, mm, ogarnięta, i ludzie, kurwa, którzy potrafią w ogóle odgrywać dobrze roleplay, no to, kurwa, takie fabułki to codziennie by mo mogli se, kurwa, robić, ee, tak o, po prostu, wymyślając, kurwa, ciągle jakieś e, wątki. Ta podstawa może być zaplanowana, wiadomo, że, że nie wiem, planujemy, kurwa, zrobić coś, chociażby jakby z tym dojem, że planujemy przejąć doj. No i wtedy, kurwa, już jest freestyle, nie? Oto takie...
No.
Generale, wszystko przewidział, jebany ćpunisko, trzeba go złapać na mieście.
Tak, przewidział to?
Wszystko przewidział, odebrał, powiedział, że wie wszystko, o co chodzi już.
Dobra, dobra, tak pogrywa. Złapiemy go.
Dobra,
Słuchaj, rozsypuj mefę po ulicach. Rozsypuj mefę po ulicach. Ten jebany ćpunisko, kurwa, zaraz to będzie wąchać i kurwa dotrze do nas.
Dobra, dobra.
Rozsypuj za sobą mefę.
Dobra, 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 przyjąłem.
No moim zdaniem te fabułki przygotowane aż tak. No jak dla ciebie to się ogląda, to spoko, fajnie. Jak dla ciebie fajnie to się ogląda, to spoko. Dla mnie to się ogląda, jakby się oglądało jakiś kurwa nowy film Kalucha, nie? <laughs> To jest kurwa, no ja, ja się z tym nie zgodzę. Dla mnie, mi się, mi się źle na przykład kurwa ogląda e, <laughs> ustawione fabułki na Five City. Takie kurwa, dla mnie, dla mnie to jest dziecinne trochę. Takie. Że udawanie, takie overaktowanie. Wow, ciekawe co się stanie teraz, kurwa. Nie, niemożliwe. A jednak to jest kurwa wszystko ustawione, to to jest kurwa dla dzieciaków, nie? Ale no, podbija widownię, więc jestem w stanie zrozumieć, że to ludzie robią. Eee, szukamy, a my szukamy teraz chmielarza. My szukamy teraz chmielarza yy, na mieście. Zajebiemy go, zajebiemy go. Hej, Paula!
Melduję, jak coś jest jakaś wróżka yy, przy Mission Row, yy, jak, na, przy parku.
Co?
Jest jakaś wróżka. Czy chcesz iść do wróżki?
Jadę. Ja się z nią rozprawię.
Jedź. Dawaj, jedź, jedź, jedź. Jedź tu, chodź.
Czekaj, kurwa, Mission Row? To jest komenda.
O, jadę. Paula na pewno mnie nie oszuka.
Zalotka.
Ding, dong, ding, dong.
Odpierdol się ode mnie!
Czekaj.
Odpierdol się ode mnie, nie ma się!
Czekaj, czekaj, czekaj. Tik, tak, ding.
Z tej strony poczta głosowa. Proszę po sygnale zostawić wiadomość.
Hej! Ding, dong, ding, dong. Czekaj, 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 czekaj.
Dingo. Zajebie cię! Zajebie cię, Chmielarz! Wiem, że tam jesteś! Zapierdolę cię! Zapierdolę cię za krzywdy, które wyrządziłeś!
Że aktualnie kręci. Kręci czymś.
Prawidłowa odpowiedź.
Okej, a czym?
Przepraszam, pani jest wróżką?
Nosem.
Wierzysz w Boga? Wierzysz w Boga? Ha? Wierzysz w Jezusa Chrystusa?
Wierzysz w Jezusa Chrystusa! Odmawiaj! Odmawiaj, kurwa, zdrowaśkę! Skurwysynku, bo cię spalę!
Słuchaj, ale ja nie wierzę w nic.
Jesteś wróżką, ha?
Ona mówi, że wierzy w Boga.
Kurwo, ja cię nawrócę, ja cię nawrócę, kurwa, w Jezusa Chrystusa!
Teraz zabiorę swoją miotłę i stąd odlecę.
Co?
Zabieram zaraz miotłę i stąd odlatuję.
Czy ja ty fajna jesteś, kurwa. To fajna.
Bo co, pierwsze ci się
To słuchaj, a może, a może zabierz miotłę? Dawaj do mnie i mi trochę posprzątasz na chacie, co?
A przemyślę to, czy tam przylecieć moim nimbusem.
A później dasz dupy.
A później to wymopuję.
Wymiotujesz?
Wymopuję.
Jasne. Powiedz mi, maleńka, ile masz lat, co?
Wystarczająco, dziadziu.
Wystarczająco. Lubisz starszych mężczyzn? Po wyrokach.
O nie, ja lubię czystą energię, a ty jesteś grzesznikiem.
Powiedz mi, kto wygra wal walkę, bo niedługo się zbliża?
Aha.
Ali czy jego przeciwnik?
Główna siedziba Pentagonu.
Czy główna siedziba Pentagonu?
Wydaje mi się, że opozycja.
Czyli główna siedziba Pentagonu?
Mhm.
Kurwa! Alimenciarz mnie najebie, ja pierdolę! Zapierdol się! Nie najebie mi alimenciarz, nie najebie mi!
O, dobra, ale czekaj, wyciągnąć karty.
O, świetnie.
Tutaj karty dziesięciu buław a sygnalizuje przeciążenie pracą, wyczerpanie, wypalenie zawodowe.
U mnie?
No.
Przecież ja tylko kurwa piję.
O to tak jak ty, słyszysz, Arek?
Jakie prace, dziewczyno? Jak ja do pracy nie chodzę, kurwa, ja tylko melanżuję. Ja pierdolę, co ona pierdoli? Halo.
Jak sytuacja, generale? My
Właśnie gadam z wróżką i pierdoli, zaraz jej zajebie.
Eee, szukamy dalej?
Tak, szukaj chmielarza. Ej, właśnie, czekaj, ja, ja, ja nastawię na niego popkę. Nastawię na niego popkę, ale szukajcie go, szukajcie go po całym mieście.
Ja, ja, ja. Dobra, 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 dobra.
Ej, babka, nie chciałabyś mi wystawić chmielarza? Musi stanąć przed sądem wojskowym.
Dobra, mogę.
Powiedz, że jest, kurwa, wymyśl coś. Musi, musimy się z nim spotkać.
Dobra, mogę ogarnąć chmielarza, tak?
O, cześć!
Cześć, bestii!
Bestie!
Jesteś księdzem? Jesteś księdzem?
Tak.
No tak jakoś wyszło, no.
Musisz się wyspowiadać chyba, Paula, wiesz? Tak mi się wydaje, za te wszystkie rzeczy, tak, tak, tak.
Na spowiedź przyszedł specjalnie do ciebie.
Ale ja nic brzydkiego. O, cześć, Runcaj!
Przyjmiesz ciało Chrystusa.
Dobra.
Zdrowaczka.
O, uklęknij. Uklęknij, kobieto.
Ale ja, ale ja nie chcę dzisiaj, ja już byłam ostatnio w kościółku.
A spowiadałaś się? To jest ważne.
Ale ja nic złego nie robiłam.
Weź, wystaw mi Chmielnickiego. Potrzebuję, kurwa, z nim pogadać. Zajebie go, kurwa. Chmieli, chmielarza. Poszukuję go. Musi stanąć przed sądem wojskowym. Ale bowiem...
<laughs> Co, jest dezerterem?
Jest dezerterem, tak, wszyscy samej. Robiliśmy akcję na doju. I uciekł. Jest dezerterem, zdradził stan.
A co tam się działo w ogóle?
Razem z tą kurwą maneczką.
Dobra, możemy zadzwonić do niego, nie ma problemu.
Powiedz, że jakaś, jak, jak jest sprawa, musisz coś wymyśleć.
Wy, powiedz tak, że jest wróżka naprzeciwko Mission Row i ona, ona wróżyła po prostu o nim
Tak,
Halo.
i o jego przyszłości.
Czy wróżyła
Ja się schowam w krzakach.
Masz, masz szałwię, okna.
Powiedz mi,
Ej,
O, chodź do krzaczków.
No, bo...
Hej, chodź, pokażę ci pingwinka.
Ale co to znaczy?
Chcesz zobaczyć pingwinka? A.
Pingwiny.
Lubisz pingwinki, naprawdę?
No, są małe i pływają.
O, to chodź, pokażę ci, chodź, pokażę ci pingwinka. Chodź, chodź, pokażę ci pingwinka, chodź, chodź. Tak, tak.
On ma.
Masz pluszaczka?
Mam, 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 mam pingwinka, no. Pokaż ci.
Pluszaczek?
Tak, taki co pluje.
Ale one plują?
Pluje, pluje białym.
Jak? Ale jak? Są różne pingwiny, ale nie słyszałam nigdy, żeby jakiś pingwin ten.
Plują, no czasami jak nie- nieraz, wiesz, mają za dużo zapowietrzeni są, mają zbyt dużo, dużo w sobie nadzienia, no to plują.
No. No. Ale pingwinek?
No nie wiesz o tym?
Pingwinki to one się ślizgają na brzuszkach.
No też, no też, no.
A ty po kim się ślizgałaś, no?
One robią takie, one robią takie slajdy.
Dobra, wysłałem mu G P S, ale schowaj się księdzu, bo jak on cię zobaczy, to...
Dobra, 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 muszę się chować.
Chowaj się, chowaj.
Nie poddawaj się, bo chcę widzieć przypadek.
Ej, jesteś tu? To ty tak gadasz, za głowy.
Co?
<laughs> O, albo ona udaje, że nie wie, albo serio nie. Kurwa, a ty się ślizgasz po pingwinku? <laughs> Ja pierdolę. Dzisiaj robiłeś jakiś zamach?
Ta, na doj.
Byłam, czy tam kurwa pytali się mnie, czy, czy ten, czy mam jakiś współudział z tym. Ja mówię, nie, nie.
Chmielarza trzeba dojebać.
Y, dobra, teraz, teraz...
Przyjdzie babka.
Mm, dobra.
To
Ale kurwa, fajnie.
Robimy tą akcję z chmielarzem, czy nie?
No jest kosa, jest kosa. On tu przyjeżdża.
Ale czy robimy? No nie wiem.
No ja, ja, ja go porywam i kurwa staję przed sądem wojskowym.
Chciałbym wiedzieć,
Mieliśmy pod dojem, pod dojem to zrobić.
czy
W doju, kurwa, wjeb- wpierdalamy się znowu i robimy egzekucję.
dłużej niż czapa.
Na kim?
Nie, ja wiem, ja wiem gdzie staniemy, tylko muszę się przebrać.
Czy mój żywot y, będzie trwał dłużej?
Czekajcie.
To tu ma sklep.
Tak, wiem, wiem, wiem. Ej, weź, weź do mnie przedzwoń.
Ruchankę teraz.
Jak będzie tutaj jechał, weź babka, masz numer? Jak będzie tutaj jechał, to dzwoń.
Dobra.
Dobra, mundur muszę. Mission Row. Robimy...
Generale, mamy, mamy pościg za ćpunem.
Dobrze, zajebiście.
Prawdopodobnie.
Dobrze.
Jedziemy przy szpitalu jesteśmy.
Różowe autko?
Różowe auto, różowe, no to?
Różowe autko? To on, to on, to on. Gońcie go.
Mamy go, mamy go, koło mechanika, koło mechanika teraz jesteśmy.
Dobra, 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 dobra. Ubieram się i jadę.
Dawaj.
Dobra, mamy kurwę.
Kurwa, jedziemy, jedziemy, jedziemy za nim, jedziemy.
Generale, mamy go, mamy go zakutego.
Zajebiście! Dobra, jedziemy z nim na Rogersów.
Dobra, dobra, wyślij G P S-a mi.
Dobra.
Halo?
Hej, Aneczkę też macie?
Nie, tylko go.
A, a nie, nie było z nim Aneczki?
Nie, nie. Wsadźcie go, wsadźcie go, niech ktoś jedźcie furą inną.
Potrzebujemy Aneczki też.
Ale to już z nim pogadasz, ja ci go tylko przywiozę, generale.
Dobrze, dobrze.
Dobra. Wyślij mi G P S-a.
Okej.
Wyślij mi G P S-a, generale.
Dobrze, już wysyłam, zaraz wysyłam. Ej, dobra, kto chce zobaczyć sąd wojskowy?
Ojej. Jaki sąd wojskowy?
Jedziecie z nami!
Tak, jedziemy, chodź
Gość stanie przed sądem wojskowym. Babka, jedziesz?
Chodźcie, chodźcie. Chodźcie do fury. Chodźcie
Dawajcie do czwórki jakiejś.
Chodź, Pinki, tutaj do bagaja.
Nie ma tu bagaja, muszę gdzie indziej.
Do bagaja? O kurde, dobra.
Ta, ta, ta.
To jedziemy na czwórkę, tutaj.
Jaką, na jaką czwórkę? O, to chodź na czwórkę, no lepiej na czwórkę.
O kurwa, kurwa.
O Jezu, git jest?
No ktoś wsiądzie do mnie. Nie zmieszczą się wszyscy.
Priwiet, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Dobra, to jak, jak idziemy? Dobra.
Dawaj do mnie i oni jadą za mną.
To wsiadam, to wsiadam, dobra.
No jedziemy, jedziemy, mam chmielarza.
Jedźcie za nami, jedźcie za nami. A dzisiaj robiłeś jakieś nielegalne rzeczy?
A, można powiedzieć, że legalne, nielegalne. Coś po, po środku. Przysłuchiwałem się państwu, ale ludzie twierdzą, że jest to przestępstwo.
Przestępstwo? Nie chciałeś nic zrobić złego.
Oczywiście, że nie.
No, bo ty jesteś wojskowym.
Oczywiście.
A gdzie służyłeś w ogóle? To jakaś marynarka? Czy jak, jak to w ogóle wygląda?
Ja jestem byłym formoną. Służby specjalne.
A służby specjalne. Ojej, ile służyłeś lat?
Dowódca plutonu szesnastego.
O, kurczaki. A ile, ile tam lat już, y, że tak powiem, byłeś i ich chroniły?
Kurwa, zgubiliśmy.
O nie!
Wyślij im G P S-a.
Bo to jest tu?
Tak.
Dobra, wysyłam.
Wysyłam ci jeepsa, wysyłam ci jeepsa.
No wysyłaj, wysyłaj.
Wysyłam ci. Dobra, pa.
Dobra, grupowa egzekucja.
Dobra, dasz mi chwileczkę?
Jasne, dam ci chwileczkę. Dam ci chwileczkę. Byle szybko. C K, oficjalne C K Chmielarza.
Mamy go, generale, mamy go. Wyciągajcie go, wyciągajcie go.
Witaj, Chmielnicki.
Co ty znowu ode mnie chcesz do chuja, Marcel?
Zobaczysz.
Cały zdrowy, generale.
Zobaczysz.
Już ci jeepsa wysyłam.
Świetnie, świetnie, świetnie. Jadą już tu ludzie. Dokonamy grupowej egzekucji. Za zdradę! Zdradę państwa.
Ty jesteś opętany, ciebie opętało.
Zamknij się!
Odjebało ci. Odjebało ci od tego wojska. Odjebało ci.
To tobie odjebało od jebanej Aneczki. Gdyby nie ona, gdyby się nie wpierdalała.
Ale nie mów Nie mów nic złego.
Zobacz, ile ludzi przyjechało, żeby zobaczyć, jak zdradziłeś stan i odpowiesz przed sędzią głównym. Zapraszam wszystkich do środka.
Co się dzieje?
Brać go, żołnierze, brać go.
Oj, Diamond, co ty odjebał, blyd?
Nie mam pojęcia, on jest opętany, nie słuchajcie go, opętał.
Tędy, tędy. Tędy, tędy. Do środka, musimy do tej placówki. Staniesz przed sądem wojskowym i każdy dowie się o twoich krzywdach. Dzisiaj na światło dzienne padną.
Diamond.
Padnie wiele dowodów. Ej, jak tu się wchodzi? Tam!
Tutaj chyba nie można wejść, generale.
To od przodu.
No już nie można, nie można chyba.
Generale, zróbmy co tutaj.
Ja ci pokażę, chodź.
No jak tam wejść?
Diamond, rozumiem, że oferta na razie jest nie- nieaktualna.
Tak.
Ej, czemu tu już nie można wejść do tego, do tej placówki?
Z drugiej strony można, z drugiej strony można.
A, dobra, dobra, wchodzimy, wchodzimy od...
No nie mam jak!
Jedźcie od drugiej strony, jedziemy od drugiej strony.
Wyciągam. A jednak To czekaj, jednak kurwa wsiadaj.
Z drugiej strony.
Kurwa, no.
Chodź, chodź, kurwa, Paula.
Siema, co robisz?
Kurwa, nie tu, nie tu, nie tu. Zawracamy!
Jeszcze
Wracamy!
Się Pinkiego.